Elo, elo, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj będziemy robić, moi drodzy, coś chyba mega ekstremalnego, ponieważ dzisiaj będziemy wchodzić do tych wielkich impostorów, dzisiaj będziemy wybierać ich i będziemy wchodzić do wielkiego impostora, moi drodzy, więc pamiętajcie, by teraz koniecznie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie, moi drodzy, koniecznie, którego impostora wy byście wybrali, zielonego, czerwonego czy niebieskiego. W każdym razie, moi drodzy, jest dzisiaj z nami pan dyrektor szkoły Among Us, który to właśnie każe mi tutaj w ogóle wejść, więc ja za bardzo nie wiem, co tutaj takiego może być, słuchajcie. Więc w ogóle, panie dyrektorze, gdzie się podział pan dyrektor? W ogóle, panie dyrektorze, co ja takiego mam tutaj robić w ogóle?
Jestem tu jestem. Dzisiaj będziesz miał chrzest impostora.
Chrzest będę miał? Chrzest impostora, panie dyrektorze, czyli co to jest takiego chrzest impostora?
Wybierzesz sobie jednego impostora, wejdziesz do niego i musisz wyjść żywy.
Muszę wyjść z niego żywy, ale jak to tylko jednego mam sobie wybrać?
Dzisiaj wybierzesz jednego, ale jutro wybierzesz kolejnego. I tak przez 3 dni.
O nie, czyli będę musiał przejść wszystkie impostory, moi drodzy Boże, co w ogóle tam będzie w środku? To ja się naprawdę boję, słuchajcie. W każdym razie pamiętajcie, by stawić łapeczkę w górę, ponieważ, moi drodzy, może wyjdę z tego żywy, byłoby bardzo fajnie, słuchajcie. Chociaż podobno tam są jakieś dziwne rzeczy, w ogóle inni ludzie, którzy przychodzili takie chrzesty, mówili, że tam są groźne rzeczy. W każdym razie, dobra, słuchajcie, moi drodzy, wchodzimy, do którego by tu wybrać, moi drodzy, którego by tu wybrać, jak myślicie w ogóle? Którego, zobaczcie, mają drzwi na dole, słuchajcie, to było, że tam są w ogóle jakieś żelazne, tutaj zobaczcie, więc napiszcie w komentarzu, którego wy byście wybrali koniecznie, słuchajcie. Ale jako że jestem w sumie czerwony i zawsze byłem czerwonym impostorem, moi drodzy, to myślę, że może wybiorę czerwonego impostora. Akurat jest, moi drodzy, na środku, więc wejdziemy sobie do niego, słuchajcie. I kibicujcie mi, żebym wyszedł stąd żywy, ponieważ coś czuję, że mogę mieć małe problemy. A więc dobra, słuchajcie, moi drodzy, wchodzimy. Panie dyrektorze, rozumiem, że... Panie dyrektorze? Panie dyrektorze, gdzie jest panie dyrektorze, o proszę pana, rozumiem, że jak wejdę do tego wielkiego impostora, to już nie mogę z niego wyjść.
Tak, jestem, jestem. No nie możesz, musisz go przejść.
Ojeju. Muszę go przejść. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, to co, wchodzimy w ogóle do impostora, zobaczymy, co takiego tutaj będzie. Słuchajcie, wchodzimy, o nie, już jestem tutaj w środku. Boże słodki, zobaczcie, mamy tutaj pierwszą tabliczki w ogóle. Aby przejść dalej, odpowiednie przejście wybrać musisz. Pytanie brzmi, kto tu nie pasuje? Piggy, impostor, Enderman, zombie, moi drodzy. Ale zobaczcie, mamy tutaj na dodatek jeszcze jedną skrzynkę. W ogóle, co to? Co to jest, moi drodzy? Zobaczcie, mamy kill-off, ale jest on totalnie na wykończeniu. Czy... Zobaczcie, bo tutaj chyba odpowiednie przejście wybrać musisz. O nie, czy to jest kill-off, który może zniszczyć tylko dwa bloki? Dwa bloki, moi drodzy, kamienia, które są właśnie tutaj, czyli muszę wybrać jedno z tych przejść i zniszczyć te dwa bloki kamienia. Mój Boże, moi drodzy, to będzie naprawdę trudne, ale zobaczcie, mam tutaj zagadkę. Kto nie pasuje? Kto tutaj z tej gromady? Piggy, impostor, Enderman czy zombie nie pasuje? Jak myślicie, kto nie pasuje do tego zestawu? Słuchajcie, przeanalizujmy sobie od początku, moi drodzy. Enderman, no to wiadomo, że jest, moi drodzy, potworem. Mamy tutaj, moi drodzy, jeszcze impostora, no to wiadomo, kim jest impostor, moi drodzy, zabija ludzi na statku w Among Us. Mamy też, moi drodzy, Piggy, która też zabija ludzi, z tym, tyle, że na różnych, moi drodzy, arenach. I mamy też zombie, moi drodzy. Zaraz, zaraz, moi drodzy, impostor zabija automatycznie, słuchajcie. Myślę, że to może być coś z tym, moi drodzy, zabijaniem związane, ponieważ, zobaczcie, Piggy generalnie, ona sama w sobie zabija i generalnie też chodzi taki, zabija osoby. Zombie tak samo, moi drodzy, impostor też, ale Enderman, moi drodzy, Enderman, nie wiem, czy pamiętacie, ale Enderman, jeżeli się go nie dotknie, to on jest, moi drodzy, łagodny, dopiero jak się go, moi drodzy, uderzy, to on zabija, więc może w sumie to może być, moi drodzy, chociaż to może być zombie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, zaryzykujemy i weźmiemy Endermana, słuchajcie, więc dobra, słuchajcie, musimy zniszczyć to, w takim razie niszczymy, słuchajcie, moi drodzy. Zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj drabinkę na górę, zdaje się, że pierwszy level przeszliśmy, słuchajcie, więc dobrze się to zapowiada, słuchajcie, idziemy w takim razie dalej, zobaczcie, mamy tu jakieś przejście w ogóle na górę, słuchajcie, idziemy teraz, zobaczcie, co to jest w ogóle, jakaś sala guzików. Słuchajcie, mamy tutaj mnóstwo guzików, a i mamy tutaj żelazne drzwi, których, moi drodzy, nie możemy chyba otworzyć. A, widzicie, któryś z tych guzików pewnie otwiera te żelazne drzwi. Tylko pytanie, moi drodzy, który guzik? Słuchajcie, musimy w takim razie chyba spróbować i wybrać każdy guzik. Więc dobra, słuchajcie, moi drodzy, spróbujmy kliknąć w takim razie, nie wiem, słuchajcie, czy coś się w ogóle teraz dzieje. Słuchajcie, nic się na razie nie dzieje, słuchajcie. Może też na razie nic nie słychać, słuchajcie, w ogóle. Spróbujmy może któryś tutaj, może ten spróbujmy, albo ten guzik, albo ten, słuchajcie, nie no, chyba tutaj nie działa coś, zobaczcie. Albo zobaczcie, albo może ten, mój drodzy, w ogóle, czekajcie, czy na pewno otwiera te drzwi, bo to jakoś takie, zobaczcie, jakieś tutaj połączenie redstone'owe wyszło, chyba nie widzę, słuchajcie, moi drodzy. W ogóle, czekajcie, zobaczcie, co tam, co to jest, mój jakiś dropper tam jest, zobaczcie, zobaczcie, czekajcie, poklikajmy sobie w te guziki, moi drodzy, może ktoś tutaj przynajmniej takiego będzie, słuchajcie. O, kliknęło coś. Zobaczcie, guzik nam wypadł stamtąd, widzicie, z tego dropera wypadł guzik, moi drodzy, czyli mamy już guzik, którym będziemy mogli chyba, moi drodzy, otworzyć te drzwi, więc zdaje się, że właśnie przechodzimy do kolejnego poziomu, moi drodzy, i mam nadzieję przynajmniej, że teraz będzie już coś sensownego, słuchajcie, no przecież to jest sensowne, ale słuchajcie, moi drodzy, coś czuję, że będzie bardziej ekstremalnie. W każdym razie, skoro pan dyrektor ostrzegał, że trudno będzie z tego ujść żywcem, to ja coś czuję, że możemy mieć teraz, moi drodzy, duże problemy, więc dobra, słuchajcie, pójdźmy w takim razie na górę, otwórzmy sobie te drzwi tutaj guziczkiem, dobra, słuchajcie, otworzyliśmy sobie guziczkiem i idziemy, słuchajcie, na górę. Co to jest w ogóle? Zobaczcie, co to jest? Zobaczcie, moi drodzy, jakiś parkour to jest, zobaczcie, jak na górę w ogóle to jest. Aha, okej, dobra, słuchajcie, musimy w takim razie pójść chyba na górę, zdaje się. Tylko żebym ja przeżył, moi drodzy, bo jak wpadnę do lawy, to będzie totalnie po mnie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, musimy bardzo ostrożnie przejść tego parkura, moi drodzy, żeby tylko nie spaść, zobaczcie, bo w ogóle coś czuję, że może być ciężko. Słuchajcie, przeskoczyliśmy w ogóle, przeskoczyliśmy dalej, zobaczcie, mamy dalej, słuchajcie, teraz ostrożnie, bardzo ostrożnie, dobra, mamy, moi drodzy. Muszę ogólnie przejść ten chrzest impostora, słuchajcie, ponieważ wtedy będę prawdziwym impostorem, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, przechodzimy sobie dalej w ogóle, okej, dobra, idziemy teraz tutaj, słuchajcie, idziemy tutaj, idziemy, dobra, słuchajcie, moi drodzy, żeby tylko tutaj wskoczyć, dobra, jestem, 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 jestem. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, udało nam się. Dobra, w takim razie wskakujemy dalej, zobaczcie, jesteśmy już prawie na górze. Zobaczcie, tutaj w ogóle coś jest kolejnego, słuchajcie, ja przeskakuję dalej, zobaczcie, idziemy, już się zbierzamy do końca samego. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, idziemy w takim razie dalej, idziemy, słuchajcie, moi drodzy. Tu mamy jakąś skrzynkę, zobaczcie w ogóle. Powstrzymaj, zanim złoży jaja, ale kto złoży jaja w ogóle, co tu jest? Co tu jest, zobaczcie, moi drodzy, mamy żarcie i mamy też, moi drodzy, miecz. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, mamy tutaj w ogóle jakieś jedzonko, mamy mieczyk, moi drodzy, ale w ogóle, co to jest? O nie, moi drodzy, Piggy! Tylko nie Piggy, dobra, słuchajcie, moi drodzy, tu jest w ogóle Piggy. Muszę jakoś chyba załatwić Piggy, zobaczcie, jak ona w ogóle dziwnie chodzi na przykucu. A, bo zobaczcie, to są jakieś przeszkody w ogóle. Faktycznie, moi drodzy, zobaczcie, ona mnie chyba nie zauważyła, zobaczcie, ona, moi drodzy, mnie chyba nie zauważyła. Ona cały czas patrzy w podłogę, słuchajcie, więc ja przejdę, spróbuję. Zobaczcie, tu są te takie bloki parzące, dobra, słuchajcie, moi drodzy, żeby ona mnie tylko nie zaczęła bić teraz, zobaczcie, gdy przejdziemy jakoś tak obok niej, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, żeby ona tylko tam nie była, zobaczcie. O nie, o nie, chyba mnie zauważyła, o nie, o nie, o nie, dobra, Piggy, dobra, Piggy, o nie, Dobra, słuchajcie, mamy tą Piggy, mamy Piggy, mamy Piggy, o nie, nie, dobra, moi drodzy, mamy Piggy. Ojeju, moi drodzy, dobra, już się przestraszyłem. W sumie, moi drodzy, ta Piggy była nawet łatwa, więc naprawdę, w sumie jak to był największy boss, to nawet easy powinno być, moi drodzy, do końca. Słuchajcie, pójdziemy w takim razie dalej na górę, więc sobie przejdziemy, zobaczcie, tutaj mamy jakąś kolejną drabinkę, w ogóle zobaczcie, co tam jest na górze. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, idziemy teraz drabinką, zobaczcie w ogóle, ile obrazów tu jest. Jakaś galeria sztuki, moi drodzy, czy co to w ogóle jest? Jakaś galeria sztuki normalnie, słuchajcie. Więc zaraz, słuchajcie, przejdziemy w takim razie kolejną tutaj jakieś galerię sztuki, słuchajcie. Zdaje się, że może tu jest jakieś przejście przez te obrazy, moi drodzy, zobaczcie, nie wiem, spróbuję przeskoczyć w ogóle tutaj, tutaj, tutaj. W sumie nie wiem, tutaj zobaczcie, nic nie działa, tutaj może tutaj, zobaczcie, jakoś tutaj, nie wiem. Zobaczcie, o nie! O Boże, słodki! Ojeju, moi drodzy, to była pułapka, widzicie to? Ale pułapkę ktoś wredną zrobił, jeju! Tu jest lawa, widzicie, prawie bym tutaj wpadł, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, muszę stąd już wychodzić. Naprawdę, ktoś tak wrednie to zrobił, w ogóle ten pan dyrektor, ja z nim zaraz, naprawdę, moi drodzy, ja z nim zaraz pogadam, naprawdę, ja z nim naprawdę zaraz pogadam, tak nie można. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ja muszę w takim razie stąd wyjść, słuchajcie, czyli to przejście jest gdzieś indziej, czyli tu jeszcze nie patrzyliśmy, zobaczcie, moi drodzy, może tutaj w ogóle, tutaj jakieś przejście, może nie wiem, tutaj w ogóle, tutaj, tutaj, no gdzie jest to przejście? O, zobaczcie, jesteśmy, przeszliśmy dalej, zobaczcie, ale tutaj w ogóle, zobaczcie. Zobaczcie, moi drodzy, jakie tutaj mamy, ile w ogóle dźwigni mamy, tylko którą dźwignię my musimy pociągnąć. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, spróbuję w takim razie każdą dźwignię po kolei poruszać i może przynajmniej coś takiego tutaj będzie, słuchajcie. Okej, tutaj tak, tutaj tak, dobra, słuchajcie, mamy tutaj dźwignię. O, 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 zobaczcie, moi drodzy, mamy te dźwignię, zobaczcie, tu jest jakieś przejście kolejne. Okej, zobaczcie, moi drodzy, zobaczmy, przeszliśmy tutaj, zobaczcie, w ogóle udało nam się przejść tutaj tą przeszkodę, słuchajcie, ale mamy teraz coś kolejnego w ogóle, zobaczcie, co to jest w ogóle. Próba ostateczna, skok wiary, moi drodzy, jaki skok wiary? Ja się na żaden skok wiary nie piszę, jak to będzie znowu z wysokości, w ogóle zobaczcie, ogólnie ten tutaj impostor jest tak gigantyczny, że chyba my doszliśmy do samej góry tego impostora, zobaczcie, moi drodzy. Zobaczcie, moi drodzy, jaki to jest w ogóle wysokie, dobra, słuchajcie, moi drodzy, skok wiary, zobaczmy, o co chodzi w ogóle w tym skoku wiary, próba ostateczna, to jest chyba, moi drodzy, już zbliżamy się do końca, słuchajcie. Zobaczcie, mamy jedną kratkę wody i tak wysoki skok, dobra, słuchajcie, moi drodzy, będziemy musieli skakać, ale dobra, słuchajcie, kibicujcie mi w ogóle, może mi się uda wskoczyć, zobaczcie, może mi się uda w ogóle skoczyć, ale dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że to będzie przynajmniej jakaś ostatnia rzecz. Dobra, słuchajcie, w takim razie ja, moi drodzy, skaczę i zobaczmy w takim razie, co takiego będzie, jak tam wskoczymy. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, uwaga, 3, 2, 1, skaczemy, uwaga, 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 uwaga. Dobra, moi drodzy, żyjemy, słuchajcie, chyba dobrze jest w ogóle, zobaczcie, żyjemy, mamy tutaj wyjście. Okej, więc zobaczmy w ogóle, pójdźmy do pana dyrektora. Panie dyrektorze, chyba udało mi się przejść w ogóle, o panie dyrektorze, chyba przeszedłem już to. Niech pan...
Co ty szybko tak skończyłeś?
No normalnie, no generalnie, no Piggy w ogóle był jakimś noobem, a w ogóle tamte taski, no nawet nie były takie trudne.
Teraz się musisz ze mną policzyć.
Jak to z panem dyrektorem policzyć? Ja potrafię liczyć, ale o co panu chodzi w ogóle? Panie dyrektorze, ale o czym pan mówi? Panie dyrektorze? Panie dyrektorze, ale zaraz, zaraz, zaraz. O co panu chodzi? Czemu pan się stał Siren Headem w ogóle? Przepraszam bardzo, pan, to jest chyba jakieś nieporozumienie. Panie dyrektorze, proszę zachować spokój.
Dobra, teraz cię załatwię.
Nie, nie, nie!
Nie, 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 panie dyrektorze, Boże słodki, moi drodzy, pan dyrektor oszalał, ja muszę chyba, moi drodzy, iść zaraz do kolejnego impostora, słuchajcie, on mnie goni dalej, nie, słuchajcie, ja go nie pokonam, jak nic go nie pokonam, słuchajcie, spróbuję może go w takim razie jakoś uderzyć przynajmniej, gdzie on się podział, gdzie on się podział w ogóle? O nie, pan dyrektor, dobra, nie, słuchajcie, moi drodzy, ja muszę uciekać, słuchajcie, naprawdę, ja nie będę się bił z panem dyrektorem, on jest w ogóle, moi drodzy, jakiś overpowered, słuchajcie, ja nie wiem, jak chcę mieć takie skills, jakie ma pan dyrektor, słuchajcie, moi drodzy, więc my, słuchajcie, o nie, muszę zjeść, muszę coś zjeść, moi drodzy, dobra, słuchajcie, muszę coś zjeść w ogóle, dobra, słuchajcie, schowam się za drzewem, dobra, on poszedł w ogóle tam, dobra, słuchajcie, moi drodzy, jakiś porąbany ten pan dyrektor. W każdym razie, moi drodzy, w następnym odcinku, jeżeli pod tym odcinkiem będzie 500 łapek w górę, 500, to wchodzimy do kolejnego impostora, moi drodzy, które podobno są dużo trudniejsze, moi drodzy, i będzie tam dużo więcej bossów, więc koniecznie, moi drodzy, zostawcie teraz łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, moi drodzy, żeby nie przegapić żadnego filmiku. Napiszcie w komentarzu, do którego później mam wejść, zielonego, czy może niebieskiego, słuchajcie, bo ja powiem wam, że naprawdę już w sumie nie wiem, do którego wchodzić, moi drodzy, więc do zobaczenia, żegnajcie, cześć, elo, elo, papa, elo.